To nie wiem, gdzie jest ta wieża.
Dzień dobry. Wybaczcie, nic nie nagrałem, bo rano wstałem, to musiałem coś zjeść, bo byłem głodny. <laughs> Musiałem porozmawiać, e, chciałem porozmawiać z dziewczynami. Teraz pijemy kawę. <laughs> Przygotowałem film na dzisiaj do puszczenia z Iranu. I oglądamy sobie z żonką punkty, gdzie pojedziemy. Dzisiaj plan jest prosty. Jedziemy, jedziemy blisko. <clears throat> Sobota, jutro już do domu jedziemy. Więc pojeździmy tu trochę po okolicy, pooglądamy kilka miejsc. Musimy umyć samochód, zrobić zakupy. Nie wybieramy się nigdzie daleko, bo jedno, że nam się nie chce, a drugie, że, że tu mamy. To sobie coś tam obejrzymy, jakieś plaże, jakieś, jakieś co nieco. Taki jest plan. Słoneczko świeci, kilkanaście stopni ciepła. Ruszamy. Zaczynamy od zakupów w markecie. Potem przywozimy zakupy i w trasę. I fura. No i musimy ją umyć, bo jest taka brudna, że, że obciach. O.
A tu? Ja z przodu, ja z przodu. Okej.
Patrzę, żeby nas coś nie rozjechało. Jesteśmy w centrum handlowym i Gardno. Idziemy do marketu. Super Interspara. Dobrze zaopatrzony, duży sklep. Na zakupy pora. Jesteśmy w markecie i proszę. Jak mamy nie jeść spaghetti? Jak mamy nie jeść spaghetti z pesto? Euro pięćdziesiąt, zero osiemdziesiąt dziewięć, euro czterdzieści, euro zero dziewięć. Sosy pomidorowe, przeciery, jak zwał to zwał. Idę do dziewczyn. Tu mamy pesto, też oczywiście do makaronu. W takim dziale może jest.
Ja ci bronię.
Zrobiliśmy zakupy, kupiliśmy trochę czekolady, trochę napojów, ananasa, kawałek sera, kawałek kiełbasy. trzydzieści euro.
Ale mamy za mało czekolady, musimy jeszcze iść. Nie mamy wina.
Chciałem koniecznie sok pomarańczowy i kupiłem to.
A wino żeśmy tak.
Jest to napój. Nie za dobry. Za to dziewczyny kupiły podróbkę Fanty.
Tato, to jest okropne. To nie jest podróbka, to jest prawdziwa.
Siciliano. To nie jest podróbka, ale to jeszcze gorsze od mojego.
Nieprawda, to jest lepsze.
Jedziemy.
Samo, jedno i drugie.
<laughs> Jedziemy. Kamera musi być czysta, to jest podstawa. Kolejny sklep i kolejne zakupy. Czekoladę chcemy kupić. Mamy upatrzoną.
Kremem pistacjowym, Czekoladą. To zamiast czekolady?
Lawaza. Co tu macie ciekawego?
Myślę, że oni to prędzej zjedzą niż czekolady trzy. Nie, oni czekoladę to zjedzą, to jest dobra czekolada.
No tak.
Szukamy. <laughs> Kolejny sklep. Lidl. Nie możemy kupić pewnego produktu i jeździmy i szukamy. A zwiedzanie czeka. Pędzę za dziewczynami. Mamy tak brudne auto, że nikt nie ma z Włochów tak brudnego samochodu. Kupiliśmy trochę czekolad, trochę ciasteczek, jakieś oliw. Oliwek nie. A, takich, takich e, świątecznych pierdół trochę kupiliśmy. I przyjechaliśmy na chatę. Podnieś to, żeby to się nie piekło w samochodzie. No to nam się nie podoba. Taka ciemna chmura, która króluje nad, nad okolicą. No nie fajnie to wygląda. Mamy jechać na plażę, jedną, drugą, gdzieś tam pod jakieś katakumby podskoczyć. To wszystko jest blisko tutaj. Ale wypijemy kawę, taki jest plan. No ja teraz nie wejdę już na chatę. <laughs> Taki dom, że, że mamy taką chatę, że nie ma klamki z tej strony. O, jesteśmy.
To mamusia ci kazała zamknąć tam.
Nie wierzę w to. Moja żonka taka straszna nie jest.
Jak to nie? Tak, ja wstałam.
Pierwsza plaża, pisało parking dwadzieścia dwa euro przy plaży. Taka łąka. Chcieliśmy wjechać, ale się okazało, że tam jest teren zamknięty, ten prywatny bramy. Nie pobierają pieniędzy. Druga plaża w miasteczku i proszę. Albo prywatne tereny pozamykane, albo siatka, albo zakaz stawania. Plaża jest za tą siatką.
No to, to nie myślałam, myślałam, że to jest normalnie miejska plaża.
Mm. <laughs> Zaskakuje nas ta mieścina bardzo. Zawracamy, jedziemy gdzieś dalej.
To nie ma tu dróg? Nie, jest droga narysowana.
O, o, o.
Jest parking do plaży, jakie jaja. No to wejdziemy zobaczyć tą plażę. Stał się cud. Powiedziałem, że nie ma parkingu i nagle się okazało, że tu był parking. No oczywiście jest płatny, ale... No w tej budce jest chyba płatny, ale dzisiaj nikogo nie ma.
Co ty się
Co tam? No dobra, to wyjdźcie, ja tam przejadę.
Ale gdzie?
Plaża ładna. <laughs> Dziewczyny idą plażą, a ja tam przejeżdżam na właściwy parking. Wydawało się prosto, a nie mogę teraz podjechać do tego parkingu, który tam był, nie wiem, dwieście metrów dalej. Wydawał się publiczny i otwarty. Nie ma tak słodko. <laughs> Szukam wjazdu tam. Chyba to jest tutaj. Trafiłem na tą plażę, choć wcale nie było łatwo. Plaża ładna, ale to jest typowa plaża pod leżakowanie dzienne, całodzienne bym powiedział. Hello.
Hello!
How are you? What is your name?
Fajnie!
Where are you from?
Fajna woda, fajna, fajne, fajne buty.
Woda is woda, woda is, how is woda?
Hot!
Hot. Dobra, to no thanks.
No offense?
Spacer. Jakby kogoś ciekawiło, to jest taki bar na plaży, taka spelunka. Można kupić sobie aperol
Perola.
w dobrej cenie, bo dziesięć euro jeden drink. Spora cena, no te ceny mają takie <laughs> europejsko wysokie, bym powiedział. Wyjeżdżamy teraz offroadowo po tych dziurach. Jedziemy dalej. Ładnie tu jest, znaczy ładnie, jest tu względnie, ale ograniczenia w podjeżdżaniu i ceny mnie zaskakują na maksa. Tak sobie jedziemy wzdłuż tego wybrzeża, na północ. Kolejne, nie wiem, cztery kilometry dalej, trzy. No, tu jest plaża dla hardkorów, którzy lubią chodzić boso po czymś takim. Tam stoi kamper i to nas zastanawia, jak on tam dojechał. Musimy to sprawdzić.
Mam super pałkę do obrony przed dzikimi krabami. Dość oryginalna. Ta, to jest rafa koralowa. Powiedzmy. <laughs> Nie wiem. Nagram teraz, jak Natalka wpada do wody. No, tak, tak, tak.
Ale ja nie wpadam!
Oj, oj, oj. Za chwilę. Dzisiaj chyba nie będzie obiadu, bo szukamy krabów i ich w ogóle nie ma.
Każdy szedł nada. Proszę.
Tam była jedna plaża, tu była druga, teraz na trzeci rodzaj plaży jedziemy. Dalej. Kto będzie siedział z przodu, trzyma kijek na kolanach?
Po co nam ten kijek?
Nie no, wyrzucę. Kolejne trzy kilometry dalej. A tam na horyzoncie już Syrakuzy widać. Tu gdzie stoimy, to tylko można zatrzymać się na chwilę, nie można tu postojów robić. Jest zakaz. Pod nami chyba jakiś rodzaj groty jest. Nie wiem, ale... Ale teoretycznie jest zakaz tam wchodzenia.
Właśnie.
Tak jak żonka mówi, trzeba stąd jechać. Jesteśmy jakieś pięć kilometrów od Noto, od miasta wpisanego na listę UNESCO. Podjechaliśmy pod jakąś kaplicę cmentarną, która też jest bardzo ładna. Jest źródełko. Tak, tu mamy źródełko, okolica.
Wejść na kościół. Wejść do kościoła. O jak?
Tam <laughs> Natalia wyczaiła jakąś dziurę.
A my y, stoimy w takim no, ładnym miejscu. Tu się kończy droga. Chyba będzie pogrzeb, coś mi się wydaje. Ludzie się zjeżdżają do kościoła. Coś będą oglądać. Źródełko, tam jest ta kaplica na cmentarzu, jest zamknięta.
No nie bądź buła, chodź.
Jesteśmy na dole źródełka, bo właściwe to jest chyba z pięćdziesiąt metrów dalej i tunelem podziemnym woda płynie. Choć tu jest też źródło.
No tam jest źródło. Patrz, nie bądź buła. Masz latarkę?
Co tu jest?
Masz latarkę? Tam do góry.
Tu są wampiry, w tym mieszkają, Natalka.
Chodź. Znaleźliśmy dziurę. Wejdź tam.
Super sprawa. Jestem w tunelu, gdzie płynie rzeczka. O, tak trochę lepiej będzie widać.
Ej, to wszystko jest spoko. No, to się nie musi.
<laughs> Zachęcam dziewczyny, żeby za mną poszły.
Nas nie trzeba długo zachęcać, ale mama się załamała nami. Mama tylko przyszła i powiedziała, on tam poszedł.
Ja. No poszedłem, no.
No tak. No i panu twoje syna. Dzięki, bo ja sobie telefon zostawiłam.
Jesteśmy z drugiej strony parkingu. Przeszliśmy pod ziemią. O, przeszliśmy pod ziemią jakieś pięćdziesiąt metrów, trochę dalej. I odpoczywamy, wracamy.
Jesteśmy, no. Ale fajnie to jest, ale tam jeszcze do dziury.
Wracamy. Dobra, wracamy. Jesteśmy już po wyjściu z tunelu. Ten tunel zdobyliśmy.
Tatuś, teraz pokaż, jak się do wody wpada.
Długość pięć kilometrów. Co?
Pokaż teraz, jak się do wody wpada.
Nie. Tunel miał siedemdziesiąt metrów. tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, taki stary, a myśmy nim wędrowali. Idziemy do góry. A już za sto metrów. Za sto metrów, za osiemdziesiąt, siedemdziesiąt.
osiemdziesiąt. siedemdziesiąt.
Jechaliśmy tu pół godziny.
dwadzieścia minut. O, jesteś na miejscu, jesteś. A gdzie? O, tu będzie, patrz, tu. Jest taka dziura.
Gdzie to jest? No to...
No po lewej, tu.
Po lewej stronie.
O, tata, patrz, tam, tam, jest! Jest!
Jest, jest. Katakumby Busulmone. Ja to wyszukałem. Ja. Jechaliśmy dwadzieścia minut od Noto do tych katakumb. To nie jest głupie, a śmieją się ze mnie. I w dodatku za darmo. A na Sycylii znaleźć atrakcje za darmo?
No tak.
Wcale to tak nie głupie, tak.
O.
Serio katakumby.
To idziemy zobaczyć katakumby. Wow. No to tu jest trochę tego, to nie jest takie głupie. Co jak się ze mnie śm...
Nie to jest takie głupie.
Tu coś lata, jakieś szerszenie albo coś.
Osy tam są, mają tam jest gniazdo os.
Gdzie jest osy?
Na górze, w tym półokrągłym na samej górze.
No widzę, no nie, tam z boku.
Tu? A, widzę.
No chodźcie, bo nas pogryzą.
Musimy uciekać, bo osy. Gdzie macie te osy?
No tu, widzisz to półokrągłe?
Widzę, a to, tak widzę trzy.
Tu jest ich pełno, tu są szerszenie.
Ej, tutaj też są.
No chodźcie.
Musimy stąd uciekać, bo są szerszenie. A taka katakumby.
O, wow.
A ty uciekamy stąd.
Ale patrz tam, tam no nagraj.
To są... Ty, ale to są ogromne te katakumby.
Ale ty tam fajne znalazłeś. Nie wiem, czemu mama denerwuje.
Tylko osy są.
Patrz. Ale patrz, jakie fajne.
Wow, to jest ogromne. To jest ogromne, musimy wiać, bo tam są szerszenie i osy mają gniazdo.
Osy. Pod gniazdem, rusz się.
Dajemy stąd nogę, bo tu są osy. To są katakumby, naprawdę. Jest to fajne, tylko szkoda, że tutaj te szerszenie i osy są. Czy osy, nie wiem co.
Coś lata.
Uciekamy, uciekamy. Daj.
No patrz, ile ich jest.
Noga, nogę szybko, biegnij, nie tam. Nie będę patrzył, ile ich jest. Patrz, ile ich jest. No na tych. Patrz, ile ich jest.
Czego?
Mało mnie nie zjadły, dwie mnie podniosły. Chodź, dajemy nogę.
Ile wy, przepraszam bardzo, zwiedzaliście? Ja tu przyszłam całe dwa razy.
Nie przeszłaś całego. Tam była druga komora.
Idziemy.
Trzecia.
A tu nam się pobrudziło jeszcze bardziej niż było.
Myjemy, myjemy, ale mamy minutę, mamy minutę, <laughs> więc nie ma czasu, nie ma czasu. Yy, pokazujemy. Ojoj, to na mnie myje. Tata nas myje, to na mnie myje. <laughs> Ja jestem czysta, ja się myłam. Chociaż nie, wczoraj się właśnie nie myłam. Ile tu tu nie wieje. Tata, śpiesz się! Nie ma, bo to nie ma czasu. Będzie czyste, będzie tak czyste, to będzie tak czyste. Najczystsze auto świata. W ogóle dużo aut się tu myje, bo, bo są chyba wszystkie miejsca zajęte. I podjechaliśmy. Podjechaliśmy.
Tata, w pustyni trójkę!
Dwójkę?
Trójkę!
Nie da się wcisnąć trójki?
No wciskam, a nie działa już, to nie jest trójka? To chyba już trójka jest. No i pan nam dał żetona i teraz tu sobie, o, wrzuciliśmy i teraz myjemy. Dobrze nam idzie. Kurczę, od tych os... Oj, przepraszam. Bo byliśmy tam, gdzie były osy, w tych katakumbach i teraz mam jakieś placebo, mnie wszystko swędzi. Wydaje mi się, że mnie te osy zjadły, ale na pewno mnie nie zjadły, bym czuła. Ale teraz się ciągle drapie. Taka ciekawostka. Ej, dobrze nam to pójdzie. To my umyjemy, zaraz będzie czyściutkie. <laughs> Prawie żeśmy zdążyli.
Jeszcze jeden euro mamy. Tylko czekaj, to jest cold water.
Ale możesz euro, czy nie musisz mieć żetona?
Nice. No mam żeton.
A to jest, masz jeszcze żetona.
Self-drying wash. No to nie, no to tym.
No samo, no wodą chyba lepiej, a co?
No.
No.
I będziemy trójką jechać.
No to możemy. No i chyba będzie wtedy już czyściutki, ładny. I bez zacieków.
Tak. Umyliśmy samochód. Byliśmy po pizzę. Znowu po pizzę, tak. Kupiliśmy trzy dzisiaj. Jesteśmy po kolacji, po pizzy. Teraz <laughs> pijemy sobie, ja piję sobie kompot, wino z wodą, żonka wino, córki leżą. Córki leżą, córki leżą i, i nie wiem, i oglądają TikToczki. Wyrzuciliśmy śmieci, a sprzątnęliśmy w samochodzie, bo to nie... Znaczy umyłem go, ale w środku trzeba było troszkę ogarnąć, papiery wyrzucić, także...
A to trzeba jakoś parzystów włączyć te słuchawki?
Mamy wieczór, teraz się byczymy, no ale już jest siódma po siódmej. Jakbym się nie odzywał, to do jutra. Jutro pobudka, śniadanie, jedziemy do Katanii. Hmm, trochę po mieście może pochodzimy. Lot mamy o siedemnastej.